Cześć Wam. Jest nowy rok. Poleciałam se do Turcji po nowy uśmiech. Pierwszego stycznia wsiadłam w samolot. Poleciałam najpierw do Anglii, do rodziny e, i stamtąd leciałam do Istambułu. To już jest lotnisko w Istambule, które totalnie mnie uro- zauroczyło. Lotnisko świetne, wspaniałe. Ja w ogóle lubię lotniska, lubię ten vibe na lotnisku, e, więc było to coś nowego. E, po wyjściu z lotniska siadłacie do fajnej limuzyny, w fajnym stylu, z podświetlanym dachem, ze światłami L E D i tak dalej. Nie to jest w tym wszystkim najważniejsze, ale fajnie, że takie coś jest, nie? No i to jest nasz e, pokój hotelowy. E, I generalnie my wybrały hotel Serenity Comfort. E, to było niedaleko kliniki, bo jakieś może z dziesięć minut pieszo, jak się na spokojnie szło, e, z taką lekką adrenaliną przy przejściu przez droga, przez skrzyżowania wszystkie tureckie. No ale generalnie i tak, i tak przyjeżdża po was kierowca, więc wygląda to tak, że jesteście umówione w klinice, to przyjeżdża kierowca o danej godzinie, zawozi was do kliniki. Z tego hotelu Serenity do kliniki jest może jakieś dwie minuty zawrotne jazdy, więc nie ma daleko tak naprawdę, nie? Hotel fajny, przyje-, przyjemny, taki pięciogwiazdkowy, taki typowo pod biznes, nie? Typowo taki miejski. Tu wam pokazałam tak, powiedzmy sobie, że, że kawałek śniadania, jakie tam serwują, praktycznie codziennie było gdzieś to samo. Nie to w, tej, w tym wyjeździe było najważniejsze. To, co będzie najważniejsze, chcę wam opowiedzieć za chwilę, ale to już będę opowiadać tak naprawdę z poszczególnych dni, jak to było w klinice, więc tutaj ino tak drogą wstępu, gdzie poleciach, po co poleciach, potem wam będę gadać w międzyczasie, ile to wszystko kosztowało, jak to czasowo wychodzi, no i jak to załatwić, ale to już będzie w następnych filmikach. E, za chwilę przechodzimy do etapu pierwszego, czyli pierwszy dzień w klinice, e, i od tego my zaczynali o godzinie jedenastej, także możecie się śmiało posłuchać, jak to wyglądało. No i kto jest zainteresowany, to śmiało piszcie, czy w komentarzach, czy gdzieś na privie do mnie, to wam dam kontakty i wszelkie, i odpowiem na wszelkie pytania. Także zapraszam w tej chwili dalej na filmik i oczywiście na kolejne filmiki z tej serii.
Nagrywamy, że pierwszy dzień w Turcji?
Nagrywamy pierwszy dzień w Turcji.
Tak, pierwszy dzień w Turcji, czekamy na e, auto, po nas przyjedzie do kliniki. Z hotelu jakieś tam jakieś, nie?
Serenity.
Serenity coś tam.
yy, w centrum, więc yy, ile tam się pięć minut jedzie?
Pięć minut, no.
No, to Marzena już tu była. Zrobiła ząbki, teraz moja kolej. No, także tak pierwszy dzień wygląda, jest godzina tam za dwadzieścia jedenasta i po nas ma przyjechać, o jedenastej będzie, e, będę coś tam miała już rozpoczęte.
I, a, tutaj na kamerkę.
No.
I tam gdzieś to jest. <laughs> W sumie doszliby piecho, pieszo, pie.
No, to, to, no ja, no. No, pięknie, no ale przyjadą po nas, to po co iść? Będę jeszcze łazić. <laughs> No, także na razie tyle, odezwiemy się z kliniki. My pod kliniką, Aksu Klinik. I czekamy na Magdę. Na Magdę, Polkę, która będzie się nami opiekować. Do kliniki my jechali jakieś całe dwie minuty. <laughs> No, zawrotne dwie minuty. Eee, no, i tak to tu wygląda, takie o. I Marzena. Mm. Hej, my już w klinice. Tak wygląda klinika. Tak bardzo fajnie jeszcze o świątecznie. Tam siedzi Madzia i Marzena. Już jestem po zdjęciu, po rentgenie, po zdjęciu takim u profesjonalnego fotografa, który robi e, zdjęcia do tego przed i po. Więc e, potem się wszystko okaże, jak to będzie wyglądało na końcu. Patrzcie, jakie fajne. O, jak ładnie świątecznie. <clears throat> No, także będę, będę wam pokazywać, jak to dziennie wygląda, czy tu w ogóle jutro będę, ile dzisiaj to zajmie. Także to e, wszystko wam nagram. No, cześć wam. Jesteśmy znowu pod kliniką. Aksu Klinik. Trochę głupio to widzicie, może tak zrobię kamerę. O, tak jest lepiej napisane, bo jak robię kamera na siebie, to to napis jest na odwrót, nie? E, także tak, jest wieczór. Dalej dzień pierwszy. Ja miałam piłowane zęby od godziny jedenastej do gdzieś tam do, do około trzeciej. E, to, co widzicie w tej chwili na moich zębach, to są te takie nakładki plastikowe, ale jeszcze w kształcie moich starych zębów, czyli jeszcze nie jest to mm, docelowy kształt, który wybiera jutro. E, na ta chwila wygląda to tak, że jak mi to spiłowali. Najpierw dół, chwila przerwy, e, potem góra, chwila przerwy, dosłownie chwila. I, yy, i już mi robili odciski yy, po tych spiłowanych zębach. Potem jeszcze patrzyli roz, czy... Oczywiście zaczęło się od tego, że tam miała rentgeny, wypisywanie papierków i tak dalej, nie? No to, to, to już myślę, że jest oczywiste.
Natomiast po tym jak mi to spiłowali, no to yy, już miałam te odciski robione na te moje spiłowane zęby. Patrzyli jeszcze raz, tam patrzył pan doktor, czy gdzieś tam nie trzeba jakiejś kanałówki. No i to, co się okazało, że z pięciu kanałówek, które miałam mieć zrobione, to jednak tylko dwie są potrzebne, więc za pozostałe oddali mi kasa, więc to też jest fajne, że tak nie ma, że a zrobimy ci pięć, bo o, wcześniej powiedzieli mi ci pięć, po rentgenie nie. Oni jeszcze robili tutaj dodatkowo, oprócz takiego całego panoramicznego rentgena, robili mi jeszcze dodatkowo yy, sześć takich osobnych rentgenów, takich pojedynczych co do zęba. I generalnie chcieli się upewnić, czy to, czy te będą mi potrzebne te kanałówki. A jak się okazało, że na dwóch, to jutro mam między mniej więcej tam po południu jakoś kanałówka do zrobienia, jedna, drugo i przymiarka docelowych już, docelowego gdzieś tam kształtu. Natomiast byda miała białe plastiki jutro założone. Tak mi powiedzieli i to są te zęby, o których wszyscy się boją, bo o białe, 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 nie? To się nie trzeba bać, bo to będzie ten. Dzisiaj troszkę seplenia, bo dopiero niedawno zeszło mi całe znieczulenie, no bo to z tego znieczulenia dają masa po prostu, żeby to nie bolało, wiadomo. Natomiast samo piłowanie tak, nic nie boli. Mnie, no bo jak tyle znieczulenia, to wiadomo, że nic nie boli. Jeden ząb, który mi tu reagował, był tutaj z tyłu i wtedy pokazałam lewą ręką, że o sorry, boli. On mi tu dał dodatkowy zastrzyk, natomiast ym, bardziej co mnie przerażało, to to, że jest ten, ym, jak piłują, to jest ta woda, nie? I jak mi piłowali ten dół, to po prostu ta woda mi wleciała do gardła. I z początku myślałam, że się udusza. I to było takie, że ja temu doktorowi wyciepłam ten cały jego sprzęt, ten, ten cały odsysak, wszystko. I zaczęła, że kaszleć i mu godą, że sorry, ale ja się dusza po prostu, bo mi ta woda tam wlatuje, nie? On mi wytłumaczył, że spokojnie, to jest jak na basenie, nie utoniesz. On padł, spróbuj się zrelaksować, Monika, spróbuj być spokojniejszą, zapomnieć o tym, że w ogóle to się robi. Najlepiej jakbyś usnęła, nie? Fajnie się godo. Uśnij, jak ci piłują zęby, nie? No, ale nie, samo piłowanie nie było takie złe. No teraz te nakładki są takie nieprzyjemne, wiadomo, czuję się mm, ciepłe, zimne, więc mam zalecenie, żeby jeść sobie tylko mm, coś lekkiego, nie? Zjadłam pół croissanta, zjadłam banan, zjadłam kinder kanapka, ale nie, nie taką bezpośrednio z lodówki, bo by była zimno. E, więc ten, więc to jestem w stanie zjeść na tych zębach, natomiast no one są takie, że one się kruszą. To są takie, wiadomo, tymczasówki, żeby ino te moje ochronić na dzisiaj.
Aż do jutra. Więc no na śniadanie trzeba będzie jakoś jajecznica wszamać, coś takiego, żeby nie było e, jakiegoś e, przypału, <laughs> że se bułka ugryza i straca zęby, nie? E, Zdarzył się też wypadek w czasie, znaczy wypadek, no ja wiedziałam, że tak może być, bo miałam odbudowany mocno ząb i po prostu mu się zdarzyło, że na odcisku kawałek tego zęba został, więc spoko. E, Pan doktor od razu wziął mi go, odbudował na nowo, więc od razu miałam ta odbudowa światło utwardzano i potem drugi raz już się to nie zdarzyło. Więc mają dość taki sprzęt fajny, że i materiały, że to się nie zdarzy, nie? No i teraz czekam sobie na Marzenka, bo ona jest jeszcze w klinice. Marzenka, która ze mną przyjechała od mojego męża siostra, więc no ona już tutaj drugi raz jest na kontroli i teraz aktualnie poszła, bo tam przy kontroli coś wyszło, więc generalnie te jej zęby będą jeszcze kanałowo leczone. I to jest tyle. Natomiast fajne jest też to i myślę, że mogę to powiedzieć na tym filmiku, że po tym kanałowym leczeniu jej zębów będą jej nakładane znowu nowe korony i to całkowicie za darmo. To nie jest tak, że ona za to płaci, że dodatkowo za korony znowu, tylko korony będzie miała w cenie, płaci tylko za te mm, leczenia kanałowe. Więc na tyle jest ta klinika też spoko, że mm, takie coś tutaj robi. Warto przyjechać na takie kontrole, oni tu nie wymagają, że macie być po pół roku, roku czy coś na kontroli. Natomiast no mnie też zaświtało gdzieś, że jak tutaj byda w Turcji, fajnie to chcę zrobić wycieczka do Istambułu, że przy okazji se e, tutaj ich odwiedza. No i tu mam zapewnienie od Magdy, że mam tylko dać znać dzień wcześniej, żeby mi zarezerwowała po prostu termin na kontrolę, nie? Żeby wiedziała, że jest wszystko w porządku. Ale jeżeli takiej kontroli też nie chcecie tutaj robić w Turcji, to można ją zrobić normalnie w Polsce i po prostu iść, poprosić o, o rentgen zębów, wysłać im tutaj do kliniki, żeby sobie sprawdzili. Jak będą mieli jakieś wątpliwości, poproszę Was pewnie o jakieś takie pojedyncze rentgeny i to będzie wszystko. Natomiast no generalnie jest tak, że dbają, dbają o, o pacjenta, nie jest tak, że, że zostawią kogoś i powiedzą, że nie. No bo Marzenkę przyjęli e, bez problemu, ona przyleciała ze mną jako osoba towarzyszącą, a że tu robiła zęby, no to przyjęli ją na kontrolę, robią jej to dzisiaj. Fakt, że jest późno, tak, bo jest już tam dwudziesta godzina, ale ten, no ale ten termin jest, znalazł się, jest fajnie, nie, że za jednym razem może to zrobić, no. E, co jeszcze bym chciała powiedzieć, te zęby, które teraz mam, tak jak godą, no nie są to te docelowe kształty, to są tylko na moje nałożone, a te spiłowane taka ochrona, natomiast te plastiki są bardzo niewygodne, źle się na tym je, tak jak godą, można, może się ukruszyć i Seplenia bardzo, ze względu na to, że cały czas wytwarza się multum śliny. Raz, że po tym znieczuleniu, które jeszcze puszczą, a dwa, że e, no te zęby, one nie są, wiecie, ukształtowane dobrze. One tam z tyłu są jeden grubszy, drugi cieńszy, no bo tak je robią. Więc do tego chwilowo musiałam też przywyknąć od razu po tym, jak wyszła z kliniki. Natomiast no to jest tylko tymczasówka do jutra, nie? I gdzieś tam o godzinie czternastej albo szesnastej będę miała wizytę. Przepraszam, to się jeszcze okaże. No i generalnie do tego czasu muszę wytrzymać, a potem uczyć się jeść na tych docelowych białych plastikach. E, więc ten, więc to pewnie jutro Wam też pokażę, jak wygląda. E, I tak, tak no minął pierwszy dzień, tak? Jak gdzieś tam się zdecyduję, to wrzucę albo tutaj, albo na priv, jak ktoś będzie chciał zdjęcia spiłowanych zębów. Ale tak jak godą, nie ma z tym tragedii, nie piłują tego tak y, mocno, więc myślę, że będę mogła Wam pokazać przynajmniej, jak na dole to wyglądało, te zęby, nie? Spiłowane. Także to tyle. Jutro zobaczymy, co będzie drugiego dnia i na pewno to nagram, żeby bezpośrednio relację Wam dać, bez żadnego tam zakłamania, bez żadnego montowania filmiku. Tak jak godą na realu, tak jest i tak to zostawiam. Także na pewno to wrzucę i możecie się spodziewać kolejnego, kolejnej relacji z kolejnego dnia. To by było tyle. Na razie trzymajcie się, cześć.